Rozpocznij stream. Tutaj. Jeszcze tutaj. Dobra. Coś takiego. Coś takiego. Dobra. Okej. No to można zaczą- zaczynać. Czekamy sobie, em, aż będzie start serwera. Eee, tutaj pewnie pójdziemy sobie jakieś duelsy na jakiś serwer. No. I trzeba ogarnąć tutaj. A nie, coś takiego. No to tekst i makro. Y, live kanał simpleoscar. Atmosfera. E, dobra. E, tak. Dobra, już tutaj. Dobra.
Siema.
No.
Chciałbyś w- wbić na mojego streama?
Na co?
Na mojego streama.
Eee, nie wiem. A co masz?
No teraz na YouTubie, no.
A na czym grasz?
No, na E- AgePlay. Ogarniam tutaj jeszcze do, s- do startu. Jeszcze zaraz pójdę na jakiś inny serwer. Eee, siema, Mary Panek. Mm. Zostaw łapę. E, Na razie pójdziemy e, sobie zaraz na, e, na M C Styles. E, Ej, wie- wie- wiesz, wiesz, czy można się reklamować na M C Styles?
No jak robisz z streama z ich serwera, to tak.
Okej, okej. Em, no to tyle.
Ty, a jak się nazywa ten mod z tym, z tymi animacjami, co tam tak śmiesznie biegasz?
E, no to to jest, już ci mówię. Um, y, z tego, o, Old Walking Animation.
Ej, a to jest błąd mojej premki, bo jak jestem na serwerze, to jakby skin mi się nie ładuje. Muszę się logować.
No, że y, al, al, albo wbiłeś na tym, na innym niku na ten serwer i teraz wbijasz na innym. E, to też tak działa, albo nie, to tylko chyba tak, tylko to uznam opcję. A nie wbijałaś tutaj na innym koncie z, y, z tej premii czasami.
No ja na, ja na, ja na Protoksie wbiłem, kiedy jeszcze miałem no premium.
A, no to dlatego, no.
Aha.
Mam pytanie, czy na e, AgePlay, czy jest legal swap elytra? Nie, elytra swapper nie, nie jest, no nie jest dozwolony.
Nie ma. Nie, swapper nie jest, nie.
Już nigdzie nie jest.
Ale to trochę, ale to, to jest trochę lepiej, ale trochę lepiej już, jak już nie ma.
No, no.
Bo tak to ci każdy potora.
Ale serwer jest mega fajny, bo są autorskie hity, jest dużo fajnych rzeczy, na których nie ma na żadnym Box P P. E, na przykład zdrapki tutaj są. E,
A, tak jak, tak jak Hub Space, dobra, okej, okej.
dobra, cicho siedź tam. E, no.
Nie, nie, nie jest legalny.
A kto jest technikiem?
Elo Kacper G nie jest legalny. Elytra
A, a kto jest technikiem?
Ale jak to technikiem?
H-Play. Bo jak są zdrapki, to z Hubspace'a mają. Plugin.
Nie wiem.
No bo na Hubspace'ie były tego, zdrapki.
Ech. Ja gram bez, no to dobrze, nie dostaniesz bana. Tutaj. Um, tutaj jeszcze gorąco za, zapraszam do klanu S S P D. E, tutaj mogę podlinkować, można jeszcze, jeszcze dołączyć.
Co? Nie.
Um, źle zrobiłem. Można jeszcze dołączyć tutaj mm, do klanu S S P D. Potem będzie o wiele ciężej, więc świetnie, fajnie się bawisz, fajnie się bawisz tam.
Kto ja?
Nie, mówię do kolegi na tych cheatach. Ty w sericzu odpalił na start.
A co, na voice mu gadasz?
Nie, nie, na czacie piszę. Dobra, chyba nie będziemy tak czekać. Miałem teraz odpalić siedemnasta trzydzieści. Ale tak chodzić na spawnie to nie wiem, czy jest dobry pomysł. Um,
Ja jak się zrespię, to ja lecę od razu w strefę bezpieczną, chłopie.
no. Kitty od razu. Ale
Ale, ale kita chyba ci się automatycznie odbiera i masz.
nie wiem, nie wiem, możliwe. Ale ten trochę, trochę zwątpiłem w ten serwer, bo start za pół godziny, a dopiero trzydzieści osób jest. Spodziewałem się czegoś większego, jak Mike to ja mówił, że y, mogą zmieścić sześćset osób.
Ale on musi się wypromować, na TikToku się musi.
No, mam nadzieję, że ten serwer daje S S. Dobra. Um, jest jedna osoba, no jeszcze tak po, na razie, na razie nikogo nie będzie.
Jak się, wy, jak, jak się wypromują na... Jezu.
No, na streamie moim nikogo nie ma. E, ten na razie, e, bo jeszcze, jeszcze nie jest ten, jeszcze nie jest start i nie mogę się promować.
A tak to da radę. Tutaj coś. Yy, Mary Panek powiedz, lepiej iść na ten. Lepiej iść na... Zostać tutaj, czekać na lobby, czy na M C Styles?
A kiedy masz nick? Simple so, Scar?
Oscar, no przez C. Na M C Styles? Dobra, lecę na M C Stylesa.
M S G zobacz.
Ale czekaj, bo ja wyszedłem, napisz jeszcze raz. To fajnie, fajnie. No tak, wie, wiem, że chodzi ci o M C Styles. Ym, jak, jak, jak chcesz coś prywatnie, to weź, weź pisz, pisz na Discordzie lepiej. Bo tak to wiesz, że to widać.
Walić.
Dobra. E... Dobra, pójdziemy. Twoja wiadomość może bez, bez linku.
No. A ile masz osób na live?
Jedna, bo nie mogę się reklamować i ten.
Aha, no to mega, powiem ci. Aha, dobra, oni tutaj mają tego. Eee, jak to się nazywa? Karota. No to będą te zwalone kity. Z odłamkami. Nie. Ja od razu klikam kita. Jak tam będzie kit pełen odłamków, to ja mi się odechciewa.
Nie wiem, ale to jest trochę to jest denerwujące, bo nie mogę kurna wysłać wiadomości. Nie mogę reklamować się live na tym walonym M C Styles.
Msg Majki to ja wyłącz voice chat.
Ma atmosfera na streamie. Link.
Dobra, tutaj nie mogę się reklamować, może jakiś serwer. Nie no, dobra, chyba trzeba czekać na tym. Tutaj na AgePlayu. Mam nadzieję, że tutaj um, ogarnę za...
Ile jest osób tu? trzydzieści osiem osób na lobby czeka.
No. Mam nadzieję,
No dobra, przynajmniej będzie klepa jakaś, przynajmniej jakieś trzydzieści osiem osób.
nie no, będzie więcej na pewno potem.
Jak się wypromują, to ta.
Ja coś myślę, że na starcie będzie już z około sto. Jest, ty, ty, typ, se, typ sobie pisze na czacie, ale nikt z graczy nie, nie może napisać żadnej wiadomości. Typ myśli, że my możemy pisać.
A Mysygy Aftadox wyłącz voice chat.
Czemu piszesz, żeby wyłączali czat?
No bo chcę z nimi porozmawiać.
Voice chat. A że włączę, ja słyszałem wyłącz.
Ale jak ktoś będzie mieć voice chat, jak ktoś będzie nas bił, to ja będę mu daru japę.
Czekaj. I jaki ty masz nick?
X Protex X.
Y
O, kto wbił?
siema. M S G. Aha! Ej, bo to nawet w Essentials nie ma tego. Wywalili ten... Y, jest jak to się... Z M S G. Te różne message.
Ale tutaj nie ma ukośnik R.
Aha!
Ale na czym wygracie? Na czym wygracie?
Na Play.
H-play. Aha.
Ale to już się zaczął?
Nie, czekamy na, na tym. Ej, możesz, możesz wbić na mojego live'a na YouTubie. Taki sam nick YouTube, e, YouTube jak na Discordzie. Typ co se lata w powietrzu, nie no. Nie ma czegoś takiego jak M S G L. Kurde. M...
A serio tutaj nikt nie ma voice chata włączonego?
A.
Aha, nikt nie ma tutaj voice chata włączonego, a mają Federa. No to nieźle.
Nie, co ja nie włączam, gdy ten, gdy mam live'a. Jakieś N-wordy będą ciągle.
Jak ktoś będzie nas bił, to ja będę mu ciągle dar ryja. Jak będzie mieć voice'a.
Podaj, może do ziomka.
O to, gdy, gdy będziesz komuś, kogoś bił, to się wycisz wtedy.
Po co? A, żeby wam nie przeszkadzać.
Właśnie.
A jak wy będziecie mieli włączonego, to co wtedy?
A ja ciągle na wyłączonym jestem.
No to nie wiem, jak tak można grać.
No, jakoś widać, że można. Wyszedł. Mruczysław mówił, że y, czterdzieści pięć, gdy nie będzie wszystkich, to lota. A pięć minut wcześniej on nie wbija nawet. Nice, nice. I ziomek się postarał. Ech, szkoda, że tu nie ma parkura żadnego. Ale żeby rozruszać live'a, lecimy, wskakujemy na drzewo S. Dzisiaj mi się z pięć razy to udało, ale potem mi nie wychodziło. Dobra. Teraz gdzie ja mam wskoczyć? Tu. Tu, tu. Dobra. Tutaj. Tutaj. Tutaj, tutaj. Dobra.
Gdzie ty robisz tego parkura?
Nie wiem, drzewo co wlazłam. Spójrz do góry.
Aha. Też chcę.
Jak nie będę do końca, to sorry, ale neta nie mam. Spoko.
Nie, no nie wytrzymam.
Sie- O, siema, Franeksa.
Działa.
Wbijaj live'a.
O, Franexo, ej! Franexo?
No.
To ja.
Nie wiem.
Ej, my graliśmy razem na Minestarze, Franexo.
No?
Nie wiem, gdzie są, gdzie jest, gdzie są normalne osoby, gdzie jest Wiruszek, gdzie jest człowieku Kazeł, Buczysław, Jolo, gdzie jest?
Nie, nie.
Gdzie są ludzie?
No kurde, nie umiem wejść na to drzewo pierdzielone.
Ej, a wiecie, ej, a
Nie wiem, ja mam tu ziomka, który ma pomocnika. Ty.
kto wbił? O, Szakirek.
Daj reakcję.
Co?
Reakcję daj na ogłoszenie, bo rangi pewnie nie będziesz miał.
Ale...
Aha, start jest o dziewiętnastej.
Skąd wiesz?
Bo napisał teraz na czacie.
A. Ziomeczki mają pomoc.
No i bardzo dobrze. No to chociaż dobrze, bo jak to ogarną, to i tyle, a nie.
No dobra, mamy wtyki, więc spokojnie.
Scam, scam, scam.
Ty, Saki, jest plus. Mam ziomka, który jest e, pomocnikiem tutaj, więc Essa, mamy wtyki.
Ile? Jest czterdzieści osób na razie.
Tu będzie mało, tu mi się wydaje, że tu będzie mało osób grało.
No, no.
Nie będzie mało osób, nie będzie mało osób grało.
Jak się, jak się, jak się, jak się, wyprom-, jak się wypromują na T T, to będzie dużo.
No czyli to...
Nie, nie, ten, nie będzie mało ludzi, bo ma Glock, yy, tego, Mikirolo będzie. Deepa, Kaszę.
O nie, tylko nie on. Nie, proszę, nie, nie, nie.
Oni będą wszyscy?
No tak, bo mi powiedział właściciel, bo rozmawiałem z nim.
To do dziewiętnastej.
No.
To jak, ma, to jak mają być Miki Loro, Glock i tak dalej, i tak dalej, to tu będzie masówka. Największa masówka to będzie.
Nie no, nie no, świetnie już.
Ale jaka masówka, chłopie, jak on sam bez S M S-ów już nie da rady, debilu, no nie wiem.
To może bez S M S?
Ej, od, ej, prze-, przedłużają start do dziewiętnastej.
A skąd wiesz, że nie ma?
No bo nie ma odłamków za S M S-y.
A, to, to, to Essa.
A co mu zdrapki dadzą, jeśli jest tylko dziewięć setów? A zdrapki dopiero jutro będą i wszystko.
To Essa, Essa. Może, może mnie obronić. Może, może.
Siłek dwójek też nie będzie, bo są jedynki, bo oni zrobili takie hity, że siłka dwójka jest niepotrzebna niby.
O Boże, to już się, już się boję, już się boję. To taki hity. A są, są normalnie kwarcze?
Myślicie...
Taki.
Po co, po co są tarcze na boksie ci? Weź pomyśl, chłopie.
No, no nie wiem, właśnie.
Do krafek, jak umiesz startować, to w miarę jest okej. Ale nie czarcze, powiedziałem kwart.
Jaki kwarc?
No, no, ma, no jaki kwart? Generator kwarcu na ścianie, albo czegokolwiek.
Chłopie, ty tak niewyraźnie mówisz, że ja nie zrozumiałem. Ja myślałem, że mówisz o jakiejś tarczy. No nie wiem, czy będą generatory kwarcu.
No dlatego się pytam, czy ktoś wie.
Nie dali, nie zlinkowali, no to ja nie wiem.
Nie no, z- zlikowali, nie będzie kwarcu. Masz ten na, e, na tym, na filmie Majkiego.
Yy, bo ja pogadałem z tym y, właścicielem, to na strefie bez elit jest go- wełna.
No Jezu, rapy, nie.
To w sumie spoko.
I oni mają to też customowe zrobione i tylko ta.
Ej, wiecie, ej, wiecie, że da się, ej, tego...
Nie przerywaj, nie przerywaj może jak ktoś mówi.
Nie przerywaj mi, jak mówię. Bo cię jeszcze ja wyjebię zaraz z klanu i będziesz miał.
No, mów tak, no.
To ten, to wełna tylko jest tam i są jedyne nożyce tego Majkiego, a to będzie strasznie drogie, bo dziewięć setów jest na start, ale wszystko drogo jest. Więc będzie ciężko tego seta zdobyć.
Ale chodzi o to, że to będzie od jeden do, tak jak, że jeden, później się pomnaża razy dwa, czy jak?
No pewnie tak. No jak zawsze.
A na spawnie da się rozwalić od kaktusa.
No, no. A to zgłosiłem do Majkiego. Ale,
Właśnie się teraz
Dobra.
ale, ale trochę, trochę szkoda, że będzie start o dziewiętnastej.
rozwaliłem.
A szwagandziarz, ty będziesz miał rangę czy nie w końcu?
Nie, ja nie będę miał rangi.
No to dajcie tam na V I P-a, bo roz, rozlosuję wam V I P-a, bo mam V I P-a do dania komuś. A mój kolega nie będzie grał, bo on powiedział, że nie, a już jednej osobie dałem V I P-a.
No to...
Ja to chyba ja wyłączę tego streama.
Ale ja, ja zagłosowałem na mini, zagłosowałem na mini.
Ale nie na mini, tutaj na ogłoszeniach masz roz, rosowanie też, tylko muszę to tak dać na reakcję, bo tego nie mam tego giveaway, bo mi się nie chce go tu dawać, mam innego bota.
A.
Dobra, ja kończę na chwilę streama. E, Za, za godzinę się gdzieś widzimy. Z tego powodu, że tutaj nasza następna administracja postanowiła przedłużyć start do dziewiętnastej. Eee, więc z tego streama to było na tyle. Widzimy się za niecałą godzinę. Wtedy odpalę oczywiście nowego.